Dzień dobry wszystkim, tym razem z Włoch. Właśnie wyjechaliśmy z przepięknego Bormio i jedziemy w bardzo oczywisty kierunek, jakim jest Passo Stelvio. Przed nami 20 km podjazdu.
1600 wzniosł.
O, średni wzrost, pamiętasz jaki jest?
Około 10.
Koło 10, więc nie ma tragedii. Po naszych ostatnich zabawach w Słowenii i w Chorwacji to raczej powinniśmy na luzaku wjechać. Tym bardziej, że takie widoki jak ten nas bardzo motywują.
Ja chyba po powrocie kupię elektryka.
Dajemy, dajemy. Wjeżdżamy na górę. Także będziemy się meldować jeszcze w trakcie drogi. Na razie. No to mamy stabilne 10%. Jedziemy sobie pod górkę. Staramy się nie zabić na początku, żeby mieć jeszcze siłę na całą resztę podjazdu. No, udało nam się nawet kawałek pojechać z lokalną koniną włoską. No i stoimy na światełkach. Ciekawe, czy będzie zielony tylko dla rowerzystów, żeby można było przejechać. O, tam widać, sobie jedziemy. Będziemy tymi serpentynami podjeżdżać do góry. A na razie mamy tunel za tunelem. Chyba jesteśmy na półmetku. Nie jest tak źle, jak się wydawało. Tam sobie jedziemy do góry i tam gdzieś już chyba będzie szczyt.
Nie, jeszcze. Dopiero tam jeszcze jest miejsce, takie lekkie wypłaszczenie, no i finalny podjazd.
No
A jesteśmy na 2000, mamy jeszcze 720 do góry. No połówka za nami, bo 800 już wjechaliśmy.
to jeszcze troszeczkę będzie. Pogoda jak drut. Pięknie. Trochę zimnawo, bo jakieś 13 stopni. Ale jest spoko. O, i tu mamy takich wariatów jeszcze też.
O Boże! Jezu!
No, czyli na rowerach to jeszcze nie jest tak źle.
Na rowerze to pedaliada.
Jak gość mnie dogoni, to zostawiam rower. Zajmę się modelarstwem.
Moments later.
No, chyba mnie gość nie dogoni. A Zuzanka ciśnie. Jedziesz, ciśniesz. I oto na horyzoncie jest cel naszej podróży. Passo Stelvio. No i udało nam się wjechać. Jeszcze mamy kawałek do baru na górę, ale słynna tablica już jest.
To już się nie liczy.
Także
Myślałam, że będzie gorzej.
tak, nie było tak źle. Generalnie mogliśmy jeszcze zjechać do Szwajcarii i wrócić naokoło.
No, kolano zaczęło mi się odzywać, więc może niekoniecznie.
Dobrze, jedziemy do baru się pożywić, wyschnąć i będziemy cisnąć w dół. No i teraz przed nami tylko zjazd. Zuzanka już tam ciśnie gdzieś, a ja zaraz ją gonię. I widzimy się w Bormio.
Later.
No, jesteśmy już w Bormio. Po wszystkim pijemy zasłużoną kawkę ciachem i różne inne drinki ciekawe.
I piwo.
Piwa tu się słabo opłaca pić w barach, ponieważ kawa jest 3 razy tańsza od piwa, więc już rozumiem Włochów, dlaczego ciągle tylko kawę piją.
I prosecco.
I Prosecco. A Prosecco w sumie nie wiem, ile kosztuje, ale piwo we Włoszech jest strasznie drogie.
Podobnie.
To co, jutro? Gdzie?
Jutro albo Gawia.
Gavia. Pewnie jutro pojedziemy Gawię, a pojutrze może do Livigno, albo gdzieś ruszymy samochodem dalej, żeby pozwiedzać jakieś inne rejony.
W piątek ma być kiepska pogoda, więc musimy wybrać coś takiego, żeby było.
Znaczy kiepska to nie, ale ma być burza po południu, więc pewnie będziemy raczej coś bezpiecznego brali, gdzie można się schować. Ewentualnie w sobotę wracamy już do Polski.